Are you out, are you out there dancing alone?
Witam Was serdecznie na moim kanale Modna Aga. Idziemy sobie właśnie teraz na spacerek z pieskiem, z dziećmi. To jest mój pierwszy film, więc proszę tam jakoś nie komentować mnie źle. Jak coś robię nie tak, to jakieś komary, to proszę mi tam napisać. No i tak sobie idziemy. Może później jak wrócę, to nakręcę Wam jakiś film, vloga z jakimiś ciuszkami, które przyszły po prostu do mnie. To Wam pokażę, co można teraz właśnie dostać w fajnych po prostu cenach, bo zaczęły się wyprzedaże, więc te letnie rzeczy można sobie teraz kupić w atrakcyjnej cenie. No i idziemy sobie dalej. Fajna jest pogoda jeszcze, ale chociaż troszkę chmurki jakieś wychodzą. No, troszkę wiaterek wieje. Myślę, że nas nie zastanie jakaś burza albo deszczyk, bo troszeczkę od domu mamy. Także więc by my musieli uciekać. No, także idziemy sobie. Jak dojdziemy do lasku, bo idziemy w stronę takiego lasku, jest taka dróżka fajna, to się do Was jeszcze odezwę. No, już jesteśmy, doszliśmy do lasku fajnego, tak?
Mama, ej,
Właśnie tu synek coś do mnie mówi. No, lasek tutaj rośnie.
mama, zobacz ile tych, tego, milion.
No, drzewka takie małe rosną. Idź przede mną.
Nie tych,
No i jesteśmy sobie na spacerku. Właśnie wyszło słoneczko, te chmurki jakoś zeszły. I teraz tak grzeje. I idziemy sobie dalej. Jak tu zarosło trochę. Zobaczymy, czy są jagody. O, bo widziałam, że na targu mieli dość dużo jagód, sprzedawali. Także mi się wydaje, że chyba, chyba ten rok dosyć jest urodzaj na te jagody. Nie wiem, bo nie byłam, ale widziałam, że sprzedają. Także więc zobaczymy sobie i możemy w któryś dzień przyjść, zobaczyć, czy coś jest rzeczywiście jagód, co? O Jezus, właśnie bym się przewróciła. To pełno szyszek. Dzieciaki się śmieją ze mnie. <laughs> Ale idziemy dalej. Bardzo fajna tutaj jest dróżka, lubię tutaj przychodzić. Może za chwilę właśnie Wam pokażę. O, i właśnie już Wam pokazuję. Właśnie to jest taki lasek. Wyszliśmy, o właśnie Wam pokażę tam stamtąd my przyszli. No i idziemy sobie jeszcze kawałeczek z dziećmi, z córką i synem.
I idziemy sobie dalej. Już dawno tu nawet w sumie nie byłam. Ostatnio my częściej chodzili, ale ostatnio jakoś tak nie było nam po drodze, bo byliśmy akurat w zoo we Wrocławiu. Byliśmy e, jeszcze w jednym miejscu.
Mama! Ej, zobacz, mama, zobacz!
No, no taka ścieżka tutaj jest.
Taka ścieżka tu zrobili.
Drzewa powycinali. Idziemy sobie jeszcze kawałek dalej. No, byliśmy jeszcze w zamku w Niedzicy, na Zaporze. Też było fajnie. Pozwiedzaliśmy troszkę. Akurat tam z tego mam jakiś film chyba nagrany. To najwyżej Wam wstawię z tej zapory. No, to my tutaj będziemy. Na razie kończę, bo jakaś tutaj kałuża jest. Musimy przejść przez tą kałużę, jak widzicie. I się później odezwiemy. O, jeszcze się do Was chwileczkę odezwę, bo powiem Wam tak, że przed chwilą akurat dostałam telefon. Dzwonił do mnie jakiś tam gościu i mówi, że jedzie do mnie z przesyłką z Leroy Merlin. No, tylko że ja nic po prostu nie zamawiałam, więc dla mnie to bardzo dziwne. No i mówię mu, że chyba ktoś musiał po prostu pomylić telefon i po prostu nawet imię, nazwisko się też nie zgadzało. Więc mówię, że ja na pewno nic nie zamawiałam. No i gościu tam trochę, no, że dziwne, że to, że tamto. No ale jednak dziękuję, do widzenia i na tym się skończyło. Całe szczęście, bo myślałam, że jeszcze coś do mnie przywiozą i tyle. Dobra, to ja już kończę, uciekam, bo akurat za chwilę będziemy w domu. No, to do zobaczonka. I tak, już wróciliśmy właśnie ze spacerku i tak jak mówiłam Wam na początku filmu, że jak wrócę, to pokażę Wam, jakie perełki upolowałam na wyprzedaży teraz u Look Butik. Dobra, więc nie będziemy tego przedłużać. Od razu Wam już zacznę pokazywać, co ostatnio zakupiłam. A więc tak, ostatnio przyszedł do mnie taki piękny komplecik, pudrowy róż, ażurowy, z pięknymi, ładnymi tutaj falbankami. On jest zapinany tutaj, może tak bardzo nie widać, bo jest na wieszaku. Zapinany na guziczki. Do tego jest, tu Wam zaraz pokażę, spódniczka. I proszę zobaczyć, ona jest tak pięknie wykończona tutaj na dole. Pokażę Wam z bliska. O.
Tak ładnie. I to jest firma Livi. I oczywiście rozmiary eseczka, ale w różnych rozmiarach właśnie mieli. Tak wygląda. Tu są rękawki. I takie piękne falbany są. I to jest to. Jeszcze mam tak, też ażurowa sukieneczka. Tak samo z Livi. Bardzo lubię tą markę. Też jest ażurowa. To jest hiszpanka, że można mieć ubrane po prostu na ramiona, a jak nie, to dajemy sobie, ściągnę ten wieszak może, tak pokażę. Mamy po prostu jak hiszpankę opuszczoną na ramionczkach. I to jest kolor taki mleczny, cappuccino, beżowy. Ona jest tutaj też z falbankami, też jest ładnie wykończona. Następne, już tak szybciutko polecimy. I następny to jest kombinezon. I to jest polskiej firmy. Oni większość rzeczy mają właśnie tylko polskiej firmy. To jest kombinezon, to jest taki jaskrawy neonowy róż. Tak, tu ma trzy falbanki, jak widać. I pod spodem są spodenki, tam widać, że są. Także jak idziemy gdzieś na przykład z wózkiem, z dzieckiem, a się na przykład będziemy chcieli schylić, także jest bezpiecznie, bo nic nam nie wyjdzie. Tył tego kombinezonu jest taki, tu jest zapinany na guziczek i dodatkowo tu ma wiązanie. Także bardzo fajnie wygląda, jak się go ubierze. Może kiedyś tam jakieś zdjęcia Wam wstawię, jak go ubiorę. Tu jest gumeczka w pasie. Bardzo fajny i bardzo wygodny i na co dzień, i na jakąś imprezę, jak to woli. Dobra, następną rzecz i to jest właśnie hit. To jest sukienka, która nazywa się Blanka. Ona jest też jak hiszpanka. Ona ma długi rękaw. W pasie jest gumka. I tu ona jest tak ładnie wycięta, proszę zobaczyć. Tak do trójkąta tutaj idzie. Przód jest dłuższy, tył jest dłuższy, a boki są krótsze. I ma rękawek. Tu jest wykończony też falbanką. Można mieć ubrane, że po prostu tylko to jest na ramiona i to jest tutaj Na dół poniżej ramienia opuszczone, a jak nie, to można ubrać jako, schować to jako zwykłą sukieneczkę i wtedy jest, mamy tu taką piękną falbankę. Proszę zobaczyć, jaki piękny print tych kwiatów. Takie piękne kwiaty na niej. No i to się nazywa sukienka blanka. I dobra, kochani, na dzisiaj już by było tyle, bo czas ucieka, jeszcze muszę gdzieś jechać. Jeżeli Wam się podobało, to proszę zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i jak chcecie być na bieżąco, to włączcie dzwoneczek. No, to ja już uciekam. Pa, pa!